Powinienem cię zabić.
Nieśmiałek tu jest.
Nie mogę.
Proszę nie.
Tyrta się pali.
Attention all personnel. The light containment zone decontamination process will occur in T minus fifteen minutes, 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 minutes. Light containment zone is locked down and ready for decontamination. The removal of organic substances has now begun.
Co to za Kevlar? Co to za randomowy? Ty, śmieszna sprawa. Gdzie ty jesteś? Że cię gonią, tak? O, co to jest?
A to jest tu Friendly Fire?
Nie ma.
Kurwa!
O.
Jeżeli jesteś taki kurwa odważny, to wyłaź.
Zaraz u nas będzie.
O, jest, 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 pies!
Tam Jest. Nie we mnie, ty kurwo!
O matko! Wy żyjecie? Co się stało, guys? Kurwa! Charlie? No ty, k***tasie. No i co ja mogę teraz zrobić, ty? Ja pierdolę, ale mi żeś mi zajebał tutaj kości. No nie, muszę cię zabić, nie? Ale pojechał!
Ja bym sprawdził, czy...
Hubert! S I, S I, S I, S I, S I! Miau, miau, miau. Miau, miau, miau.
Tak?
Coś tu jest.
Miau, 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 miau.
Stój, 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 stój.
Miau, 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 miau.
Cię zakuć.
Cześć, przyjaciel.
To nie moje. Miau, miau, miau.
Oho, mało, chodźcie tutaj od razu.
Stop, musimy tego gagatka tutaj przeszkolić za nami.
Chodź, chodź.
Sa gramy w Simon Mówi?
Nie, nie, nie. Albo dobra.
Skac!
Dobry.
Simon mówi skacz.
Przestań skakać.
Ja chcę uciec.
Przestałeś na chwilę, kolego.
Bo mi kurwa ten spacja nie działa co jakiś
O komputerek jest.
Tak, tak,
czas.
Simon mówi nie skacz.
tak, tak.
Dobra. Puść, prze, przepuścimy ciebie.
Ty już leć tam. <laughs>
Ale wchodzisz do jednostki jako swój kolega z branży i udajesz, że nas nie widziałeś. Wchodzisz, jakbyś udawał, że nie widziałeś, że jesteśmy na entransie i zachowujesz, a my się zachowujemy, jakby nie było.
Dobra. Jasne.
Zabijamy go tak po
Wypierdalaj stąd, bo się rozmyślę.
A, zombiaki, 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 zombiaki!
O kurwa.
Tak, możesz iść, pyczek, no.
No dobra.
Chodź tutaj.
Nie, kurwa, on przymierzał go. Nie, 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 nie. Chodź tutaj.
Pyczek!
Chodź tutaj.
Nie.
Otwórz, otwórz to. W ostatnim momencie, zamykaj, zamykaj, zamykaj teraz, czekaj. Jak się, jak się otworzy winda, zamykaj.
Chodź tutaj. Chodź tu, bo cię zabiję.
<laughs> To oni... O, zombie, zombie! <laughs>
Jadą.
Biegnij, biegnij, biegnij. O kurwa!
O nie.
Coś słychać ogólnie na heavy, bo ktoś drzwi otwierał.
Mam... Znalazłem ciało jednego naukowca.
Może ktoś już szedł, nie? Nie wiadomo.
O kurwa, guys, ale... Ale jackpot.
Co znalazłeś?
Zaraz ci pokażę, jak się znajdziemy.
Task Force one, Epsilon eleven, designated Sierra two, has left the
Halo, halo.
Kurwa, no to...
facility. All remaining personnel are standard evacuation protocols
Guys, jakby coś to... E, <laughs> to chuj, nie? <laughs>
Co?
until an M T F squad reaches your destination.
No chuj, ja trochę, guys. <laughs>
No dobra, żegnamy.
Containment of two S C P subjects.
Co jest?
No co się lampisz, kurwa, zabij mnie.
Co ty zrobił? Coś, kto to powiedz?
Attention all personnel. The light containment zone decontamination process will occur in T minus fifteen minutes. All biological substances must be removed in order to avoid destruction.
Problem!
Evacuation protocols until an M T F squad reaches your destination. Awaiting recontainment of two S C P subjects.
Ej, co to za dźwięki? Co? Gdzie ty idziesz? Co to za...
Co ty? Po co mi to?
Weź.
Ale po co mi?
Uciekaj. Wróć do żony i dzieci.
Stary, nie mogę cię tak zostawić.
Wróć do żony i dzieci.
Nie mogę.
To jest moja praca. Powinienem cię zabić.
Stary jesteś.
Ale nigdy nie zapomnę tych nocy spędzonych razem.
Jesteś wart więcej niż to. Jesteś...
Danger. Light containment zone
Ucieknijmy razem. Nie musisz już tu
Nie.
overall decontamination in
pracować.
Muszę.
Mogę cię z tego uwolnić.
five minutes.
O, słyszysz?
S C P
Mogę cię z tego uwolnić. <laughs> Przepraszam.
successful containment unit Hotel.
Siema.
Haha. Jestem psem.
A ja płaczę.
Dobra. <laughs> Zabiłem jednego, uciekam.
Masz?
O, dobra, dobra, dobra.
Idziesz na drugiego entrance'a?
No właśnie. O, o, widzę ich pełno tutaj. Jest.
Idę.
<gasps> To S I, S I, S I, S I. Boże, idą.
Idę.
W twoją stronę idą.
Przez całą grę nie spotkałem.
Na mojego entrance'a?
O, za plecami. <laughs> Zabiłem jednego. <laughs> Uciekam.
Tylko trzech?
Przyjedzie kolejny ten.
Ej, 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 są.
Współpracownik.
O kurwa, nie skoczyłem. M T F-y. O, Stickman. Dobra, zabiłem Sticky Jam.
No, pies jest jednak u nas, kłamałem w heavy.
Dobra. Zabity doktor. <laughs> Marcin jest M T F-em. Tu, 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 tu i w prawo. A, ja tak mogę skakać.
O, widzę.
To goń go. <laughs>
Gonię, ale go nie zabiję.
S I chyba wróciło na tą poprzednią naszą pozycję.
Próbuję mnie ograć. Fuck, oparłem się. I niechcący go zabiłem. Dobra, zabiję jednego. A nie, oni jadą do Nuka.
<laughs>
Alpha Warhead.
To Niuka? Aj.
Jest trzech tam. <laughs> Wyślijmy najpierw pustą windę.
Dobra.
<laughs>
<laughs> Pierdolę. Ty możesz w sumie zostać, żeby w windzie, gdyby ktoś tego na ciebie patrzył cały czas. A ja do nich wbiję do środka.
Okej.
O, Tesla, Tesla, Tesla.
Ej.
<gasps> Ej, czterech jest chyba, czterech chyba. Przy drzwiach będę kampił, ale wątpię, że...
Też wysłali pustą windę. <laughs>
<laughs> Dobra, tam jest winda.
No są.
Oj, S I, oj. Jestem daleko.
A, dawaj, rozruba.
Dobra, zrobiłem masakrę.
Zajebiście! Zajebiście z pięć killi. Nate, Nate, Nate.
Pies po prawo, pies po prawo.
Mam go. Dobra. Dobra, czekaj, Keper zabity, dobra. Ostatni jest, ostatni chyba S C. O, ostatni, nice.
No.
O, wygraliśmy, no jest.
Ale jest. O, jest.
Masz paczek, ja sobie idę, cześć.
Foto zbinted?
No i w dupie jestem.
Nie no, nie idź jeszcze, poczekaj z nami, no co ty, ej. Poczekajcie z nami.
Kolega, proszę. Wcale nie jestem zła za to eksperyment.
Nie strzelaj!
<laughs>
Przestań!
Dobra. Na szczęście nie mam amunicji. O kurwa, się przestraszyłem.
To przepraszam za kolegę.
Masz, masz, jaką masz kartę? A, dobra, dobra.
Dwie różowe są.
No masz trzy karty.
Stary. Tutaj jest Monopoly. Ej, możemy uciekać.
To wy idźcie, ja sobie ulepszę, bo ja chcę mieć.
Powodzenia. <laughs> Dobra. O kurwa! <laughs> Ja pierdolę. Ej, bo ja miałem taki ładny run. Mam pistolet, mam kartę i dziewczynę. No proszę. Śmierdzi z ust. <coughs> Mógłbyś się odwrócić, bo <coughs> troszeczkę uff, zalatuje <laughs> jakiś orbit. <coughs> Proszę. Proszę.
Ci sobie kartę.
Ej, nie mogę jej wziąć.
Nie ty, no co ty, nie ty, no co ty.
A, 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 dobra, dobra, sorry, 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 ja się tu ustawię.
Zaraz plaga przyjdzie, chłopaki.
A koledzy twoi przeżyli?
A ja nie mam pojęcia, tam Łazarz był kurwa przy zmieniarce i chyba troszkę
A, gdzie są właśnie?
Mów.
tam poskładał ich.
Mów, kurwa.
No, ale mówię. Krew na sumieniu, człowieka będziesz miał na sumieniu, to się nie opłaca.
Winda. Winda.
Plagę zabić. Zostaw ten granat.
Winda z prawej. O, coś idzie przed nami.
No dobra, już wkładam za
Dobra.
Na heavy.
Cholera.
Już na samej górze jesteśmy.
O cholera.
Słyszę Teslę. To wy?
My na samej górze już.
Panowie, żegnam!
Coś
Tim, tum, tim, tum, tim, tum, tim,
Halo. Halo, Force Limit, Epsilon.
tim, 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 tim. Tutaj nie ma ratunku.
Tesla na heavy, Tesla na heavy. Pomóżcie mi!
Uciekaj,
Jedziemy dopiero windą, spokojnie!
uciekaj.
Znajdźcie bezpieczne miejsce, bezpieczne miejsce! Ej, za drzwiami coś jest! Za, za drzwiami coś jest, za drzwiami, za drzwiami.
Tak.
To ja.
A to ty, kurwa, chodź!
Chodź, chodź, chodź.
Walka!
O.
Cześć.
Panie doktorze.
Panie doktorze.
Doktorze.
Co to za miejsce?
Proszę nam pomóc.
Gdzie my jesteśmy? Pan ma klucz? Jest tak niedobrze.
Kartę, mamy kartę, mamy kartę.
Oh.
Mamy problem, problem mamy. O, zo-
Ktoś chyba jest za, za drzwiami.
Chyba nie za drzwiami, chyba nie można otwierać.
<coughs> Chyba chciał wejść.
Chyba nie mają jednak karty.
Kartę, mamy kartę, mamy kartę.
O, chyba nie mają karty.
Brzuch boli, głowa boli. Coś jest ze mną nie
Głowa boli od...
Brzuch boli od pizzy.
tak. Au, au. Ja cię słyszę. Ty nie dożyjesz kolejnego dnia. Ty...